No siemano, ziomy. Witam dzisiaj bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z tej strony Vlogerka i zapraszam was do kolejnego odcinka. Dzisiaj będą trzy quizy. Ile wiesz o serialu Świat według Kiepskich? 10 trudnych pytań z serii Co wiesz, co wybrałbyś, co byś wybrał dotyczący Świat według Kiepskich i ostatnie, jak dobrze znasz youtuberów. Idziemy sobie, ile wiesz o serialu. W którym mieście rozgrywa się akcja serialu? We Wrocławiu. Jak nazywa się ulubiony napój Ferdka Kiepskiego? No to każdy wie, że mocny kop to na pewno nie. Mocny full to jest 100% to. Kto jest żoną Mariana Paździocha? Halinka. Oczywiście, że Halinka. Tak, żona Ferdka to Halinka. Żona Ferdka Halina jest także żoną Mariana. No oczywiście, Helenka. Na którym zdjęciu jest pokazane rodzeństwo z serialu? Jolasia i Mariolka, Walduś i Mariolka, Walduś i Jolasia. Jolasia jest żoną Waldusia, więc Walduś i Mariolka. Kim z zawodu jest Arnold Boczek? Kucharzem, piekarzem, rzeźnikiem. Chła, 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 chła. Kim była dla ciebie? Kim była dla Ferdka Kiepskiego Rozalia Kiepska? Nie no, oczywiście, że babcią. Ty, ale ja nie wiem, babka. O kurde, to jest dopiero. To jest teściową. Świetnie sobie poradziłeś. Widać, że jesteś wielkim fanem Świat według Kiepskich, a teraz uczcij to z Ferdkiem, wypijając z nim mocnego fula. Jasne, Ferdziu, jasne. 10 pytań z serii co byś wolał dotyczący świata według Kiepskich. Co byś wolał? Dawać gaci na bazarze u Paździocha przez cały rok, czy być przy każdym zawale Paździocha? No oczywiście, że drugie. Co byś wolał? Żeby babka wypiła jakiś płyn i zasnęła tak głęboko, że myślałbyś, że ją zabiłeś, czy oglądać przez cały dzień Koziołka Matołka? Cały dzień Koziołek Matołek. Co byś wolał? Żeby rodzina Boczka przyjechała do ciebie na cały tydzień i wyjadła wszystko, co masz, czy żeby próbowali cię zjeść? <laughs> To pierwsze.
Dostać spadek w wysokości 1 miliona dolarów i nie wychodzić z domu w obawie o kradzież, czy okradać babkę z renty i kupować browary? Pierwsze, bo bym wysłała kogoś, żeby mi to kupił. Żeby Helena Paździoch goniła cię przez cały dzień i noc z nożem, czy być przez nią wyrzucany i wyzywany przez cały dzień i noc? Oglądać przez cały dzień z boczkiem balet mongolski, czy przez cały dzień trenować? Przez cały tydzień pracować w rzeźni. Druga. Co byś wolał? Żeby Edzio listonosz przyniósł ci codziennie rachunki i wezwania do zapłaty, czy żeby wszedł ci w nocy do domu i rozrzucił rachunki po całym salonie? <clears throat> Drugie. Mieć sąsiada boczka czy paździocha? Boczek. Żeby przyszedł do ciebie oszust, który podaje się za agenta ściągającego groźnego gangstera i żeby mieszkał u ciebie jak w darmowym hotelu? Czy żeby okazało się, że w piwnicy jest gaz łupkowy wart miliony, tylko ta część piwnicy należała do Boczka i żebyś spełnił jego żądania, pocałował byś go w dupę i okazałoby się, że to nie gaz łupkowy, tylko gówno. To pierwsze. Co byś wolał? Uderzyć się cegłą i nic nie pamiętać, czy żeby twój telewizor i komputer spaliły się i nie miałbyś pieniędzy na naprawę? Uderzyć się cegłą. Dobra, i w tym odcinku jeszcze będzie jeden quiz. Jak dobra jest twoja pamięć na podstawie... O nie, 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 nie. Jak dobrze znasz polskich youtuberów? Jedziemy. No, oczywiście będzie problem z netem, ale już wszystko jest w porządku. Jeśli wam się podobało, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Ile lat ma Banshee? 18. Nie znamy. Jak nazywa się Bluek?
Jak nazywa się kanał siostry Reziego? Nie no, po prostu Tofiki. Jaki kolor włosów ma Fakiś? Niebieski. Jak nazywa się grupa Gimpera i jego widzów na FB? Hajsownicy Gimpera 3000, hajsownicy, hajsownicy, hajsownicy Gimpera, deska Gimpera, Gimper YouTube. Hajsownicy. No. Kto jest na poniższym zdjęciu z J. Dąbrowskim? Gimper. Kiedy urodził się J. Dąbrowski? 31 lipca 1944. A nie. Nazywa się i detali. Michał Baron? Jak nazywa się negatyw? Hubert Niewiadomski. <laughs> Nie znam. Na jakiej grze wybił się Izak? No to oczywiście, że na Gothicu. Nie no, żartuję, na CSGO. Jaka jest ulubiona gra Mandzia? 60 Second. <gasps> No tak! Tak, pomyliły mi się. Nie, no nie. Czy Fakisz ma jakiś tatuaż? Ma ich mnóstwo. Kim dla siebie są Karolek Dąbrowski, nie, Karol Dąbrowski, Karolek i Jan Dąbrowski, J. Dąbrowski. Kuzynami, braćmi, znajomymi. Kuzynami! O, ja nie mogę. Ile kanałów ma Banshee na YouTube? 5. Nie żartuję. 1. W którym roku urodził się The Multiplay Gay? 1944? A, to żal. Czy Multigameplay nagrał serię z Geometry Dash? Oczywiście, że tak. Jak ma na imię pani z Red Lipstick Monster Ewa? Jak nazywa się seria, w której Agnieszka Grzelak testuje japońskie jedzenie z proszków? Ja pana zjadam. Jak ma na imię nymfa? Anetka. Amelia. W jakich programach telewizyjnych występowała J-Jock? Szpital i szkoła, szpital, szpital, szkoła. <clears throat> Nie oglądasz polskich youtuberów. A dupa. No, nieprawda, ponieważ ja mam bardzo dużo czasu na oglądanie polskich youtuberów, ale po prostu nie oglądam ich, oglądam tylko Reziego, Stu, Karolka, 95, Jaya Dąbrowskiego, Marcina Dubiela, Naruciaka i tyle. I w tym odcinku to by także było na tyle, ponieważ ten odcinek trwał już 9 minut, what the hell. Dobra, kończymy. Ja was pozdrawiam. Trzymajcie się. Cześć. A, PS. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania i komentowania mojego kanału. Pa, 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 pa.